Przepuklina pępkowa u szczeniaka. Co musisz o tym wiedzieć? Przepuklina pępkowa to niezrośnięcie się ściany jamy brzusznej w okolicy pępka. Jest to niewielki otwór w ścianie brzucha tuż pod skórą. Predysponowane do tej wady genetycznej, wady rozwojowej są takie rasy jak maltańczyk, chihuahua, ale też większe jak bulterier czy wyżej weimarski. Przepuklina pępkowa może mieć wielkość dosłownie kilku milimetrów, dwóch, trzech, ale może też osiągnąć większy rozmiar kilku centymetrów. Narządy, które znajdują się w jamie brzusznej i tkanki, tu przede wszystkim tłuszcz otrzewnowy, mogą wydostać się poprzez ten otwór na zewnątrz, będąc tuż pod skórą. Najczęściej jest to jednak tłuszcz otrzewnowy, który tworzy niewielką, miękką kulkę w okolicy pępka. Taka kuleczka może się wchłonąć i najczęściej dzieje się to w przeciągu pierwszych tygodni życia szczeniaka do drugiego miesiąca życia, ale może również się wchłonąć później, maksymalnie do szóstego miesiąca życia. Niestety przepuklina pępkowa może powiększać się wraz ze wzrostem psa. Takie duże przepukliny oraz takie, które nie zrosły się do szóstego miesiąca życia, muszą być opracowane chirurgicznie. Nieleczona przepuklina niesie ryzyko, że narządy wewnętrzne wypadną poprzez otwór pod skórę. Najczęściej są to jelita, które mogą uwięznąć. Jest to zagrożenie życia dla psa. Każda przepuklina pępkowa wymaga konsultacji chirurgicznej. Nie jest to defekt kosmetyczny.